Pełen system selektywnej zbiórki odpadów funkcjonuje w Gdańsku. Ta zbiórka przynosi coraz, coraz lepsze korzyści, jest coraz bardziej skuteczna. W dwa tysiące dwudziestym roku w systemie gospodarki odpadami komunalnymi w Gdańsku łącznie ponad czterdzieści jeden tysięcy ton, ton odpadów kuchennych zebraliśmy. To jest duży sukces, jeśli chodzi o mieszkanki i mieszkańców Gdańska, bo zbieramy, staramy się segregować odpady właśnie w naszych domach. Działania edukacyjne. One dzisiaj niestety głównie odbywają się na poziomie samorządu i z, samorząd tradycyjnie bierze na barki, na swoje barki właśnie tę edukację ekologiczną, edukację odpadową. Szkoda, no bo skoro mamy w skali kraju już zunifikowany system, to dobrze by było, żeby również w tej kwestii być wspieranym na poziomie centralnym. Dla nas najważniejsze jest to, żeby na końcu powstał certyfikowany kompost. Udaje się to już robić w zakładzie utylizacyjnym. W tej chwili produkujemy certyfikowany kompost S K osiem. Przeprowadzamy również rokrocznie. W zeszłym roku była pierwsza akcja, w tym roku ją powtórzymy. Akcję pod nazwą Czarne Złoto Ogrodników. W tej chwili mamy właśnie okres wiosenny i za chwilę ruszamy z akcją. Będziemy przekazywać właśnie gdańskim ogrodnikom, ogrodniczkom do wykorzystania.
Proszę Państwa, walka z wszechogarniającymi odpadami to dzisiaj wyzwanie cywilizacyjne. Prawda jest taka, że produkujemy coraz więcej śmieci. Prawda jest taka, że te śmieci nas przygniatają. W tym obszarze mamy ciągle wiele do zrobienia. Ciągle prowadzimy procesy edukacyjne. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy na konferencje poświęcone gospodarce odpadami.
Co powinniśmy wrzucać do tych pojemników na bio? E, dla wszystkich jest oczywiste, że odpady pochodzenia organicznego, tak. A co z mięsem? No dobra, a co z makaronami? Co z kaszami? Co z karmą dla zwierząt? A z jajkiem? Czy skorupkę tylko, czy również zawartość? Te rozwiązania w zależności od gmin są w najróżniejszy sposób interpretowane. Są gminy, które wykluczają cukier, ciasta, czekolady, czy prawidłowo, czy nieprawidłowo. Myślę, że na takie pytania jesteśmy w stanie odpowiedzieć.
Otóż zgodnie z definicją wynikającą z dyrektywy odpadowej, przez bioodpady należy rozumieć ulegające biodegradacji odpady ogrodowe i parkowe, odpady żywności i kuchenne z gospodarstw domowych, biur, restauracji, hurtowni, stołówek, placówek zbiorowego żywienia i handlu detalicznego oraz porównywalne odpady z zakładów przetwórstwa spożywczego. Podkreśliłem zwrot odpady żywności, dlatego że to jest właśnie ta zmienna, która decyduje o kwalifikacji na, w przypadku naszego problemu danego odpadu jako bioodpad czy nie.
Gospodarka o obiegu zamkniętym przekłada się już w ramach polityk europejskich i krajowych na plany działań, na mapę drogową i na konkretne przepisy, więc te, to przełożenie będziemy za chwilę słuchać o, o części prawnej, ale jego efektem jest tabelka czy, czy, czy graf, który Państwo widzą przed sobą. I rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty to będą lata totalnie przełomowe, gdzie radykalnie wzrasta zobowiązanie do ponownego, do przygotowania do ponownego użycia i recyklingu odpadów komunalnych. A bioodpady są znaczącym, są w znaczącym udziale w miksie, w morfologii odpadów komunalnych. W dwa tysiące trzydziestym, kiedy takie znamienne sześćdziesiąt procent przyjdzie nam zbierać i poddawać ponownemu użyciu i recyklingowi, to, no a, a ten rok dwa tysiące trzydziesty nadchodzi, nadejdzie bardzo szybko, to, to będzie takie pierwsze i bardzo ważne sprawdzam, na ile będziemy w stanie rzeczywiście ten obowiązek wypełnić. A że, go, że wypełniać się go nie da bez selektywnej zbiórki bioodpadów,
Bioodpady, proszę Państwa, to jest naprawdę odpad, który z jednej strony powoduje, że na przykład ta niezbyt korzystna forma postępowania z odpadami, czyli na przykład ich składowanie, jest, proszę Państwa, w sumie taka bardzo uciążliwa dla środowiska, a z drugiej strony, proszę Państwa, właśnie jest takie podejście, że my musimy zmienić zupełnie nasz sposób postępowania i zacząć traktować, proszę Państwa, bioodpady jako bardzo cenny surowiec dla biogospodarki.
To Stowarzyszenie Biorecykling w tej chwili chce robić, czyli certyfikować na dużo bardziej restrykcyjnych parametrach, pokazywać, że produkt jest kompostowalny, to jest taki, który oprócz tego, że jest biodegradowalny, czyli spełnia ten warunek rozkładu poprzez drobnoustroje, to jest jeszcze recyklowalny. A recyklowalność to nasza definicja, którą będziemy chcieli popularyzować, to jest taki, który podlega recyklingowi w instalacjach, które są legalnie dopuszczone do funkcjonowania na rynku polskim.
Jeżeli, proszę Państwa, mówimy o odpadach kuchennych selektywnie zbieranych, to one należą oczywiście do grupy dwudziestej, czyli do odpadów komunalnych, ale do podgrupy zero jeden, czyli odpadów selektywnie zbieranych. I tutaj odpady kuchenne mają kod dwadzieścia zero jeden zero osiem, natomiast odpady zielone na, i ogrodowe należą do grupy drugiej i podgrupy drugiej i klasyfikujemy je jako dwadzieścia zero dwa zero jeden.
Są to jednorazowe torby foliowe, tak jak mówiłem na przykładzie wielu krajów, to jest właśnie piła. To powiedziałem, że o tym jeszcze wspomnę. Mieszkańcy dostali wiaderka, woreczki i odpowiednie miejsce do gromadzenia. I co? I siłą przyzwyczajenia używali jeszcze toreb zwykłych zakupowych do zbierania bioodpadów, które zanieczyszczały tą frakcję bioodpadów. Fajnie, że zbierali, bardzo się cieszymy, ale zwróćmy uwagę, jeżeli one będą kompostowalne, to dostaną drugie życie. Pierwszym życiem będą zakupy, które przeniesiemy, a drugim życiem będzie to, że będziemy mogli zebrać bioodpady, nie wydając ekstra pieniędzy na specjalne torby i będzie nam wygodniej zbierać bioodpady i wyrzucać.